Gość Radia Łódź.
dwanaście minut po godzinie ósmej. Maciej Trojanowski, kłaniam się, dzień dobry. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj mecenas Bartosz Tiutiunik, adwokat, wiceprezes Naczelnej Rady Adwokackiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak się panu podoba nowy minister sprawiedliwości Waldemar Żurek? Ruszył do pracy energicznie. Jest nadzieja na zmianę w wymiarze sprawiedliwości?
Jak mówi pan minister, jest nadzieja, no i, i z tej aktywności również w mediach widać, że zapał i energia jest. Mam nadzieję, że jej starczy co najmniej do końca kadencji. Rzeczywiście panu ministrowi będzie dane do końca kadencji e, pracować, no ale po owocach ich poznacie.
Jaki będzie efekt, o tym za chwilę porozmawiamy, ale to nie jest zwykła sytuacja, kiedy prawnik, kiedy były sędzia, już były sędzia, obejmuje stery Ministerstwa Sprawiedliwości. Eee, czy to dobrze, że ktoś, kto zna sądy od podszewki, będzie zajmował się ich reformą?
Po osiemdziesiątym dziewiątym roku to jest chyba druga sytuacja po pani sędzi Piwnik z Warszawy, kiedy sędzia zostaje ministrem sprawiedliwości. I to jest niewątpliwie plus, że ministrem zostaje praktyk, czyli osoba, która zna funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości sądów od podszewki, wprawdzie tylko i wyłącznie zza sędziowskiego stołu, ale to daje pewną przewagę w orientacji o rzeczywistych problemach i bolączkach wymiaru sprawiedliwości. I z pewnością pan minister Żurek jest w stanie dokonać prawidłowej diagnozy. Pytanie tylko, czy na tego pacjenta pod tytułem wymiar sprawiedliwości, który jest w stanie, można powiedzieć, przedzawałowym, e, o ile nie w stanie permanentnego zawału, no, znajdzie skuteczne lekarstwo i będzie miał wsparcie polityków, bo od tego to zależy.
Co z tym zrobi? No i o tym właśnie chciałbym porozmawiać, dlatego że zaglądam w statystyki, jak się okazuje, jak donosi na przykład Rzeczpospolita, średni czas oczekiwania na wyrok jest już prawie dwa razy dłuższy niż jeszcze czternaście lat temu. Średnio na wyrok pierwszej instancji czeka się trzynaście miesięcy, czyli ponad rok spokojnie, a jeszcze druga instancja, więc pewnie jak ktoś się procesuje, to pewnie czeka na wyrok trzy lata, cztery lata, może trochę krócej. A to są przecież ludzkie sprawy. Na końcu tego łańcucha pokarmowego są zwykli obywatele, którzy potrzebują na przykład rozsądzić spór z ubezpieczycielem, którzy, nie wiem, sądzą o błąd w sztuce lekarskiej. To są bardzo codzienne sprawy. Wszyscy politycy zajmują się teraz e, oczywiście bardzo ważną praworządnością, ale nic się nie poprawia i to każdy kolejny rząd nie, nie może sobie z tym poradzić. Pan ma nadzieję, że teraz to się zmieni?
Znaczy, wie pan, nadzieję mam, natomiast trzeba zejść na ziemię i również obywatelom mówić uczciwie, jak wygląda sytuacja.
Minister Żurek nie jest czarodziejem i w systemie wymiaru sprawiedliwości nic się nie zmieni z miesiąca na miesiąc czy z roku na rok, ale są pewne rzeczy, które można wykonać. Jeżeli o tym, o czym dzisiaj rozmawiamy, to mówimy o jednej z podstawowych potrzeb obywatela, jakim jest prawo do sądu, tak jak prawo do bezpieczeństwa, ochrony zdrowia i tak dalej. I po to jest państwo z punktu widzenia obywatela, żeby zapewniać obywatelowi określoną usługę na maksymalnie wysokim poziomie. I jak sobie uzmysłowimy, że prawo do sądu jest taką usługą, no to obywatel ma prawo żądać jej, żądać, żeby ona była na najwyższym, na najwyższym poziomie. Czyli to, co, co to oznacza? Przede wszystkim prawo do sądu, i to jest zapisane w Konstytucji, to jest prawo do tego, żeby sprawa obywatela była rozstrzygnięta bez zbędnej zwłoki, w rozsądnym terminie, przez niezależny i niezawisły sąd.
No, trzynaście miesięcy.
I teraz pytanie, czy dzisiaj, czy dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym piątym obywatel w Polsce ma zapewnione prawo do sądu?
trzynaście miesięcy to chyba nie jest bez zbędnej zwłoki.
Oczywiście, że nie ma. Nie ma faktycznego prawa do sądu w sensie terminowości, ale często nie ma również zapewnionego tego prawa do sądu w znaczeniu ustrojowym. Chodzi o to, żeby nie dyskutować tylko o prawie do sądu w znaczeniu ustrojowym, czyli żeby nie zajmować się tylko, choć to jest bardzo ważne z punktu widzenia formalnego, kwestiami praworządnościowymi, uregulowania statusu tak zwanych neosędziów, uregulowania Krajowej Rady Sądownictwa, Trybunału Konstytucyjnego, tych wielkich, dalekich rzeczy z punktu widzenia bez przerwy.
No, słuchacze Radia Łódź na pewno słyszą bez przerwy o tym, prawda?
Tylko żeby równolegle e, myśleć o tym, jak poprawić sytuację obywatela e, w sądach. I tutaj no, można mówić o dwóch grupach e, możliwych do przeprowadzenia zmian. Pierwsze to są te trudniejsze, bo wymagają zmian ustawowych i pewnego konsensusu politycznego.
No i tutaj chyba będzie klincz polityczny.
Ale panie redaktorze, są, tu pewnie będzie klincz polityczny, no bo wiemy, że, że są dwie strony tego prawno-politycznego sporu i na ten moment nikt się nie chce, mówiąc kolokwialnie, usunąć.
No ju- jutro będziemy mieli nowego prezydenta, który już zapowiada, że będzie raczej nieprzychylnie patrzył na te reformy.
Więc zobaczymy, czy jakaś formuła, formuła okrągłego stołu w zakresie praworządności i funkcjonowania ustrojowego sądów polskich powstanie. Ja mam nadzieję, że tak, ale są pewne...
No właśnie, zostawmy na bok polity- politykę.
Zostawiamy to. Natomiast
Czy są takie rzeczy, które można zrobić tu i teraz, bez zmiany ustaw?
ja uwa- znaczy uważam, że jest grupa ustaw, gdzie e, rozsądny minister sprawiedliwości, a, ta, a za takiego uważam e, pana ministra e, Żurka, z rozsądnymi politykami z każdej e, strony jest w stanie właśnie dla obywateli pewne zmiany dokonać. To jest kwestia, zostawiamy praworządność, ale dzisiaj tak naprawdę jest pytanie, czy rzeczywiście wszystkie sprawy, które są w sądach, rzeczywiście w tych sądach muszą być. Czyli kwestia wpływu spraw Obciążenie sędziów pracą. Można dyskutować i należy o takich kategoriach spraw, nazwijmy to błahych, choć dla obywatela każda sprawa jest jego sprawą najważniejszą, które można spod kognicji sądu wyjąć.
No ale widzi pan, co się dzieje. Na przykład była taka propozycja, żeby proste rozwody wyrzucić z sądów, przerzucić je, przerzucić je do Urzędu Stanu Cywilnego. Chodzi o takie rozwody, kiedy, gdzie nie ma dzieci, gdzie nie ma podziału majątku. Obydwie strony zgadzają się na to, żeby się rozwieść. Nie musiałby się wcale tym sąd zajmować.
No i wszedł P S L ze sprawami światopoglądowymi.
I znowu politycznie, politycznie to jest
No wie, i wiemy, jak to się skończyło. No, natomiast to nie oznacza, że, że, że nie należy rozmawiać.
bombardowane.
Natomiast no, ludzie mają dosyć tych rozmów, oczekują konkretów i, i ja to rozumiem. I kolejna kwestia, ustawa o biegłych, czyli uregulowanie kwestii biegłych. Dzisiaj tam, gdzie w procesach sądowych potrzebujemy, sądy potrzebują strony, potrzebują wiedzy specjalnej, no to na rzetelne, dobre opinie czeka się miesiącami, a nawet latami. Jest problem z dostępnością biegłych. Od lat mówi się o kompleksowej ustawie o biegłych, tego nie widać. To jest też kwestia nakładów, nakładów finansowych. Sytuacja dotycząca rynku pomocy prawnej również dla ubogich, przedsądowej, ale również sądowej. Ten system też powinien być zreformowany ponad podziałami.
To znaczy na przykład, żeby adwokaci byli lepiej dostępni, no bo ja tak sobie myślę, na przykład, jeżeli ktoś ma e, sądzić się na przykład z ubezpieczycielem e, o, nie wiem, tysiąc pięćset złotych, dwa tysiące złotych, czuję, że powinien, ale tak sobie myśli, pewnie jak wezmę adwokata, to zapłacę tyle samo, a nie wiem, czy wygram.
To jest kwestia z jednej strony dostępności adwokatów i radców prawnych i w sensie prawnika profesjonalisty na obywatela. Ta statystyka wygląda dobrze i to nie jest tak, że nie ma adwokatów czy radców. Jest ich, można powiedzieć, to jest głos środowiska, za dużo. Natomiast jest kwestia pomocy prawnej z urzędu. To, jak ona wygląda przed postępowaniami sądowymi, system nieodpłatnej pomocy prawnej jest tak naprawdę skonstruowany wadliwie, trochę na wzór N F Z u. Studnia bez dna, pieniądze rozdawane absolutnie nieracjonalnie, można by o tym rozmawiać godzinami. Z kolei system pomocy prawnej z urzędu w sądach niezmieniany od ponad dwudziestu lat. To, co pan minister Bodnar dwukrotnie rzeczywiście podniósł, ale to podniósł stawki na przykład ze stu na dwieście złotych, to są tego typu zmiany. To jest kolejny segment, który, który wymaga, który wymaga reformy i kwestia stabilności prawa.
Nie może być tak, że co chwila coś się zmienia.
No, zmiany w głównych ustawach procesowych, czyli kodeks postępowania karnego, kodeks postępowania cywilnego, to w skali ostatnich lat to jest kilkadziesiąt zmian. No nie można funkcjonować w ramach e, tego typu radosnej legislacji od ściany do ściany w sposób stabilny i pewny dla, dla obywatela.
Panie mecenasie, to zamykając ten wątek w takim razie, żaden kolejny rząd nie był w stanie sobie poradzić z tymi problemami. Pan myśli, że ten ma no, trochę ponad dwa lata. Temu się uda?
To jest szalenie mało czasu. Jakby tego typu zmiany, jak następują, czyli wejście nowego, nowego ministra, to jest tak naprawdę jak w każdej korporacji, w każdej firmie. Jeżeli ktoś wchodzi z nowymi pomysłami i ich nie zrealizuje w ciągu roku, to tak naprawdę ich nie zrealizuje. Perspek- pytanie, czy, czy pan minister Żurek taką perspektywę ma. Poza wolą polityczną muszą być finanse, wymiar sprawiedliwości musi być dofinansowany. Ja nie mówię tutaj o zarobkach sędziów, żeby było jasne, ale mówię o zarobkach kadry urzędniczej, sekretariatów, ilości asystentów, których jest za mało. Można by te kwestie mnożyć. I na koniec wreszcie, jeżeli mówimy z punktu widzenia obywatela o, bo to, o czym mówimy, to ma poprawić wydolność, czyli doprowadzić do tego, żeby nie było zapaści, tylko sprawy były, były, były rozpoznawane jak najszybciej.
Żebym nie czekał trzy lata, tylko pół roku.
Ale druga kwestia to jest kwestia zaufania obywatela, ludzi do sądu czy do samych sędziów. I tu poza kwestiami ustrojowymi, neo, paleo, taki, nie taki, ludzie się w tym gubią, wcale się nie dziwię, to jest kwestia e, funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, czyli ludzi, sędziów, urzędników na co dzień, czyli pewnej kultury pracy, stosunku do stron, stosunku do uczestników postępowania. Z tym bywa różnie. Sędziowie na szczęście e, zaczęli dostrzegać, tak, e, wyszli, jak oni sami mówią, z tej kości, zwierzy, zwierzy z kości słoniowej do ludzi, starają się mówić e, bardziej zrozumiałym językiem niż do tej pory. E, natomiast no, nawet z mojej perspektywy zawodowej, no, zdarzają się sędziowie, którzy e, i są sędziowie, którzy prezentują należytą kulturę sądzenia, czyli kulturę na sali, ale są również takie osoby, które nie tylko pełnomocników, ale uczestników strony no, traktują per noga. A to nie jest tak, że obywatel jest dla sędziego, tylko sędzia jest dla obywatela.
Panie mecenasie, skoro już pan, mam pana w studiu, to chciałbym jeszcze zapytać o jedną rzecz, ponieważ zgodnie z zapowiedziami ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka, dzisiaj rząd ma zająć się ustawą o obowiązkowych kaskach dla dzieci na hulajnogach i rowerach do siedemnastego roku życia. Pan jest karnistą. Pan myśli, że to rozwiąże problem, czy to jest tylko taka wydmuszka? Załatwiamy problem tym, że wprowadzimy mandaty, że wprowadzimy kary za brak jazdy na rowerze. Jak pan ocenia takie rozwiązania? Wprowadzanie nowych przepisów i nowych sankcji, na przykład, żeby poprawić bezpieczeństwo na ulicach, na drogach.
Znaczy, Panie redaktorze, ja uważam, że, że każde rozwiązanie, które zwiększa bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego, rowerzystów, tych, którzy jeżdżą hulajnogami, jest rozwiązaniem w dobrym kierunku. Natomiast Natomiast zawsze z rezerwą podchodzę do takich rozwiązań, które jakby zakładają wymuszenie określonych zachowań pod rygorem sankcji.
Pytanie, czy ono będzie skuteczne?
To powinna, to powinna być ostateczność. Stawiałbym bardziej na edukację w szkołach do dzieci, młodzieży, dlaczego warto jeździć w kasku. To jest oczywiście kwestia przygotowania określonych programów i niestety obrazy, jesteśmy w radio, ale obrazy mówią często więcej niż tysiące słów. I wyobrażam sobie możliwość stworzenia przez Ministerstwo Edukacji przy współpracy z kuratoriami takiego programu, który młodym ludziom pokaże, czym się może kończyć jazda bez kasku w sytuacji określonej kolizji, a co wtedy, kiedy ten kask mamy. Karanie to jest ostateczność, zresztą tu jest pytanie, no kogo karać, jak czternastolatek będzie jechał na hulajnodze czy tym roweru, no przecież jest osobą małoletnią, nie odpowiada.
Nie można mu wlepić mandatu.
Sięgać po odpowiedzialność rodzica i jego obciążać mandatem, no to, to też nie o to, nie o to chodzi. No ale rozwiązanie z punktu widzenia polityki, polityka jest okej, no bo mówimy, że dbamy, dbamy o bezpieczeństwo.
Coś zrobiliśmy. Bardzo dziękuję. Dzisiaj moim i Państwa gościem był mecenas Bartosz Tiutiunik, adwokat, wiceprezes Naczelnej Rady Adwokackiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za rozmowę, panie redaktorze. Dziękuję bardzo.